Ohajo, z tej strony lavsik i witam was w kolejnym odcinku z gry Pokemon Insurgence. Lecimy drugą próbę z liderem Istem. Poki trochę podekspiłem, trochę tam się pozmieniało w tych pokach, ale to zobaczycie w trakcie walki, tak nie będę spoilerował. No i co, zaczynamy. Zaczynamy Leonardo versus Skarmory ze względu na jego mega formę i aurasferę. Myślę, że tym najwięcej zrobi takiemu Skarmoriemu? Skarmoremu? Riemu? No, jemu. <laughs> Więc odpalmy sobie mega formę. Leonardo mega aurasferką. Uuu, okej. Nie sądziłem, że aż tyle mu wyrżnę tym. Ej, to mi się spodobało. Jestem zadowolony. <laughs> A Iron Defense'a nie chcesz. Noivern. Smoczo latający. Czemu wziąłem nie? Lavsik idioto. Dobra. Chciałem zmienić. Dobra, Dark Pulsem spróbujmy. Dragon Pulsem użył, okej. Dobrze. Dark Pulse. O, teraz leżę. Przeżyj. Pięknie, Leonardo. Świetnie, Noivern leży. Kingdra. Zmienić czy zostawić? Czekaj, mam Shadow Sneaka, który na pewno będzie szybszy. Czy ja mam kogoś... Czy on miał kogoś na... Nie, nie będzie Shadow Sneak na nikogo super efektywny. Zostawmy go i walnijmy Shadow Sneakiem. Ewentualnie zróbmy tak. Plecak. Kupiłem se potiony. To był dobry pomysł. Daj Hyper Potion. No i w sumie widzicie team, kto wrócił. King ewolucja weszła, Plazma wrócił na chwilę. Draco Meteor, no to zaboli. No, on sobie teraz specjalny atak super zmniejsza. To ja mu Dark Pulsem. Flinch. Haha, flinch, pięknie. Jestem szybszy. Żegnaj Kingdra. No i Leonardo, ładnie, kolejny level. Talonflame. No to na Talona to bym jednak mimo wszystko zmienił se. Choć Plazmo.
To jest super elektryczny Pokemonik. Ładnie sobie powinien zadziałać. Jakimś Shockwave'em jak mu walnę. Sword Dance zapowiadasz. Dobra, Shockwave powinien dobrze mu uderzyć mimo leveli. Dosyć w sumie sporej różnicy leveli. Flare Blitz. Dobrze, dobrze. Z Recoila. Co on tu jeszcze miał? Nie pamiętam dokładnie. Sandy. Idź ty. I Rock Tombem. To ładnie się uderzy z Recoilem, ale kurde, serio, kryt mu wszedł. Okej, ale umarł mimo wszystko. Dobra. Raikiri, teraz ty. Jeszcze dwa poki ma. Altarię ma. Która jest latająco smocza, czy smocza latająca, ale później dostaje Fairy, więc Ice Beamem powinno ładnie uderzyć. Fire Blast to miała. Niedobrze, ale przeżyłem. <clears throat> Raikiri, weź go dobrze, zabij. Zabij to. Zabij. Niestety nie zabiłeś. Lipa. A jakbym się zmienił, on Fire Blastem uderzy. Takiego Kinga. On dużo mi tu nie zrobi w sumie. W tej walce na dużo się nie przyda. Weź Kinga użyjmy. Full Restore. Niedobrze, niedobrze. Właśnie tu Kinga wrzuciłem. A mogłem go uderzyć. Toxic, on ma jeszcze jednego poka, Toxic Spike, bo trzeba wcześniej go wrzucić. Venoshokiem spróbujmy. On też jest Fairy, to ładnie powinno uderzyć. I nie uderzyło go źle. Ja powinienem jeszcze ten atak przetrwać. Hyper Voice, no niestety użył czegoś innego i nie przetrwałem. Więc dajmy Cleaver. Wchodzisz ty, weź mu Icicle Crashem. Jest szybszy, na szczęście nie trafił. I leży Altaria. Dobrze. I został Gliscor. Zostań.
Icicle Crash, Earthquake. Puh. No, ładnie dostałem z tego. I padł wreszcie pokonany. Pięknie. No i mamy to. Dziękuję. Proszę. Przegrałem? Nie mogę w to wierzyć. Jestem zawiedziony. Ist. Kocham zmieniać moją myśl i Czekaj, kocham? Może chciałbym zmienić swoją myśl i ocalić cię, ale nie mogę. Obiecałem. Ta silny władca dotrzymuje obietnic. Przepraszam i żegnaj. Wziął go, transmutował w kulkę jakąś. Okej, moim okiem, moim wewnętrznym okiem widzę region wypełniony miłością. Okej. Tak jest bardzo daleko, prawie nieosiągalnym marzeniem. Śmierć jest na tej drodze, no tak. To śmierć na tej drodze do tego celu jest taka zwyczajna. Taka nie, nie. No okej, poświęcenie w East to nie było jakieś super specjalne, żeby przywołać. Ta, teraz mogą przywołać Rayquazę. Tak, możesz mnie śledzić na dach, jeżeli chcesz. Tak, spróbuj, powstrzymaj mnie. <laughs> Tak, spróbuj mnie powstrzymać, ale ostrzegam. No, nie da się dwa razy. No okej, tylko fajnie byłoby... Okej. Ta Augur się okazał kłamcą. Mogę... Będę się z nim klepał, czy się nie będę z nim klepał? To jest pytanie. O, Chansey. O, czyli się będę z nim klepał. Okej, rozumiem. <laughs> Okej. A coś z tyłu jest? Chyba nic. Co? Przywołają Rayquazę? Ta i ten Ist. <laughs> Przepiękny kryształ, czyż nie? Nie wiem, skąd pochodzi. Ta, okej. Ale był w posiadaniu pierwszego Augura przez tak długo, odkąd pamiętam. No okej.
Okej, czyli nadal nie jest blisko znalezienia tego. No, czegoś nauczyłeś obok tego kryształu? No powiedz, dawaj. To jakaś super magia <laughs> bazuje na tym, że spele Pokemonów, a tak. No okej. Focus and Neo. Energię siłą, tak, wytwarzającą atak albo spela. No tak, tak działa Fire Blast, że wywala wybuchy ognia na twarz przeciwnika. No, jeżeli nie ma PP, no to nie zrobi nic, no tak, bywa. No okej, fokus może być Pokémon używającym. No tak, ma sens. Aha, czyli ten kryształ jest unlimitedem <laughs> bez T, nieskończonym PP dla poków, tak? Kontroluje, nie, no. Czekaj, co? Tysiąca słońca? A nawet więcej? To nie jest złą energię przechowuje w sobie. Okej, co my tu mamy? Aha, i z tą niesamowitą siłą. Pierwszy August był w stanie chronić region i pokonywać kult za kultem. Każdy mówi, że jego Pokemony są niesamowicie silne. No to dlatego, że miały energię, żeby to robić, do niesamowitych ataków. Tutaj teraz jest moja tura, aby wziąć ten wspaniały prezent do wspaniałego użytku. To użyję duszy mojego sługi, Ista, aby przywołać bestię. Tak, Rayquazę, Heralda Nieba. Nie, no. Ta będziesz moim fokusem, będziesz moją... Ta użyję swoich ability, no, okej, niesamowitej energii. A Ist zaświecił, walnął piorun, Thundershock, myk. I nadchodzi on. Czy to będzie ona? Rayquaza? Na to wychodzi.
No i mu wyszło. Tak, ta wszyscy, ty i ja razem. Tak, świat będzie... Tak, świat może być nasz. No, znowu się powtarzasz? Stworzymy utopię. No, nie będzie zbrodni, ani ranienia, nie będzie wojen, ani rewolucji. Jedynie perfekcyjny, pokojowy społeczeństwo. Tak, ja będę tego z królem. No, a co dla mnie? No, miałeś okazję rozwalić mnie w Telnorze, ale coś ci nie wyszło. No, co za problemy? Ej, co to za świetny świat, który halo, jak nie mam dla mnie miejsca. Ej, stąd. Tak, jeżeli staniesz mi na drodze, po prostu cię zmiażdżę. Przygotuj się, Rayquaza. Nie pokazuj mu litości. Czyli co, będziemy klepać się z Rayquazą? Augur Jaren. Czyli co, samą Rayquazę ja mam 6 poków. No dobra, 50 poziom. Smoczo latający. Ale muza. No spokojnie. Dobra, Dark Pulse. Okej. Mega Rayquaza. No to będzie. Będzie ciekawie. Czekajcie, dam sobie radę. Dragon Ascent jest szybki niestety. Przeżyj Leonardo. Niestety nie wyszło. Ale defy sobie pozmniejszał. Okej, podoba mi się to. Plazma, twoja kolej. Shockwave. Znowu Dragon Ascendem. Dobrze przeżyłem. Co jeszcze bardziej def pozmniejszał. Mi to pasuje. Shockwave, myk. Ała. Thunderwave. Nie traf. Dobra, weźmy go sparaliżujmy, może to się uda. Działa paraliż na niego? Działa. Nice. Shockwave. Bierz go, plazma.
Plazma był bardzo dobrym wyborem na tą walkę. Ogólnie na powrót tej plazmy do teamu. Raikiri. Dawaj, wchodzisz ty. Smoczo latający. Chociaż nie wiem, czy w mega formie jakoś mu się typy zmieniają, ale myślę, że nie. Więc Ice Beam porobi go tak bardzo. Dziękuję. Jeszcze pozmniejszane DF miał. Proszę, XP dla Raikiri. <laughs> Co tam, mordo? Nie mogę w to uwierzyć. Moc kryształu zawiodła mnie. <laughs> Haha. Ty irytujący gówniaku. Tak, miałeś po prostu szczęście. Nie popełnię tego samego błędu ponownie. Rayquaza. Okej, sięgnij po moc kryształu i ulecz się. Wróć się do pełni sił. I odnowimy atak. O, użyj Icy Windu teraz. Kto go Icy Windem wziął? Tak, hej, rzuciłem po prostu trochę lodu naokoło. Widziałeś, gdzie to upadło? Okej. Okej, no chciałem powiedzieć, że mi przykro, ale niekoniecznie. <laughs> No okej, rozrzucił lód. Dobrą rzeczą jest, że Rayquaza jest słaba na lód. Ha, no bardzo dobrą rzeczą. No, to było wszystko co... Okej, a to za próbę zabicia moich przyjaciół. Shaymin! Peł! Czy on rozdupił mu kryształ? Co? Nie, kryształ, ty głupcze! Zdajesz sobie sprawę z tego, co zrobiłeś? Zniszczyłeś to! Nielimitowaną źródło energii. Jest teraz w kawałkach pod... Czekaj, ta jest teraz w kawałkach na całym regionie. Ty głupi, głupi głupku. <laughs> Rayquaza, szybko! Te kawałki, potrzebujemy je znaleźć, zanim wpadną w niepowołane ręce. To nie możesz tego znaleźć. <laughs> Damian, lavsik. Tak, zrobiliście sobie dzisiaj potężnego wroga. Ale to ty z nami zadarłeś. Tak, poczujecie ukucie mojego gniewu. <laughs> No bywa, mordo.
Nie mogę uwierzyć, że był zdrajcą przez cały czas. No, lubiłem na niego patrzeć, był moim bohaterem. Ale teraz zgaduję, że to była tylko propaganda, ha? Ta najgorsza w tym wszystkim jest to, że nie możemy nikomu powiedzieć o tym. Nikt by nam nie uwierzył. No, to lipa, co? Wiesz, co musimy zrobić? Musimy walczyć z tym kultem samodzielnie. Ponieważ Augur... No tak, Augur tego nie zrobi za nas. No, jesteśmy silni, mamy legendy po swojej stronie. No mamy. Znaczy w sumie ja mam tak połowicznie, bo niby mogę używać mocy Mew, ale nie walczyć Mew, więc okej. Ten z Shayminem. No tak, co przywołania Nory. Prawie zapomniałem. Co znalazłeś? Okej, mam. O, <laughs> odznaka, spoko. O, i TM40 RLAS. I mam woleista. Okej. Spotkamy się w Tira tam jest stara biblioteka. Tak, może możemy się dowiedzieć czegoś tam więcej o przepowiedni. Okej, Nora też zmierza tam. No to do zobaczenia, Damianie. O, jeszcze August zbiera kawałki. Tak, myślę, że to jest jeden z kawałków kryształu. Czuję moc ematującą z niego. Okej, czyli już ma 3. Pośpieszmy się, Rayquaza. Potrzebuję znaleźć resztę kawałków, zanim wpadną w złe ręce. O, kolejny kult znalazł. To jest ten. Kajagrowy. Jak on się nazywa? Co to jest? O, Abyssal kult. O, widzisz. Okej, myślę, że go wynagrodzi za to, co znalazł. O, Reukra też się znajduje. O, no to jest co myślę. Tak, zrobię z tego dobry użytek. No okej, co, wywalili mnie? A ja chciałem zobaczyć, czy tam coś się pozmieniało teraz. Ludzie są. Okej, można później tu wrócić, spoko. No dobra, no to co, zwijamy. Idziemy się podleczyć.
Tym. Gdzie tu jest? Tutaj jest PC. Chodźmy się podleczyć. Co, ja myślę, że w tym momencie są... O, czekaj, breaking news? Okej, mamy zaraz ekskluzywny wywiad z górnikiem uratowanym z Raising Cavern. A do tego co ten kult Augura pochował, tak? Tak, dobrze ci tu mieć, tak. Mam. Możesz opowiedzieć sytuację. Tak, kopaliśmy sobie w kopalni z rodziną. Słyszeliśmy, że jest tam fajny artefakt i te sprawy. Znaleźliśmy ten śmieszny stary zwój, tak, który z kultist go chciał. No i wpierdol dostaliśmy za to. Tak musiało być to straszne dla twojej rodziny. To było mam. <laughs> Aha, czyli najpierw zrobił, że pochował typa, a później Augur ich uratował. No okej. Tak, powiedział, że wszystko będzie okej. Tak, wydobył nas na powierzchnię, pomógł mojej rodzinie i mi. No i tak se zdobywa wpływy Augur. Ta, pokona, <laughs> Augur pokona Sky Cult, no na pewno. Tak, to jest niesamowity człowiek. Ech. To świetnie. Tak, to jest taka szczęśliwa, że Augur tu jest, żeby nas chronić przed ludźmi takimi jak Sky Cult. Ech, to świetnie. No dobra. 20 minut mamy ponad, więc co, ja się w tym momencie z wami żegnam. Widzimy się już w następnym odcinku. Będziemy chyba się kierować gdzieś tą wodą. Ta, tędy chyba się będziemy kierować dalej, więc co? Do następnego. Na razie i cześć.